To my. Podróżujemy po całym świecie. Odkrywamy nieznane. Delektujemy się każdym dniem. Jesteśmy młodzi i żyjemy pełnią życia. Bijemy rekordy. Wybieramy swoją drogę i zwyciężamy. Brniemy do przodu. Pomagamy innym. I zostawiamy po sobie ślad w historii. Jesteśmy pokoleniem wellness. Mamy dwadzieścia cztery lata. W tym czasie stworzyliśmy swoją filozofię, swój biznes i swój styl życia. Pomogliśmy tysiącom ludzi stać się lepszymi. Jesteśmy znani w ponad sześćdziesięciu krajach. Zbudowaliśmy własne zaplecze produkcyjne na światowym poziomie. Stworzyliśmy wyjątkową serię produktów dla aktywnego stylu życia i urody. Zrealizowaliśmy ponad sto siedemdziesiąt ekoprojektów. Łączy nas siła prawdziwej Syberii. Kochamy aktywny styl życia i piękno. Przepełnieni energią i pragnieniem, by stać się lepszymi. Pokolenie Wellness startuje w dwudziestym piątym roku biznesowym. Czekają nas nowe projekty, dobre uczynki, zwycięstwa i odkrycia. Jesteśmy pokoleniem wellness. Startujemy w jubileuszowym roku biznesowym.